Ojejku, jejku. Dzień dobry, witam ponownie. Ale dawno mnie nie było. Kto za zimą, ten jest <laughs> jaki? No nie wiem właśnie. Ja tam wolę, żeby nie było zimy. Kto jest za zimą? No nie widać. Najlepiej jak ktoś da lajka, to znaczy, że już ma dosyć zimy. Tak, tak, będzie najlepiej tak.
Trzeba dać lajka.
Może mi się uda jakoś wywalczyć z tą naturą, aby przyszła już wiosna. No bo już rzeczywiście mam dosyć, tak. Oczywiście dosyć zimy, no bo chciałoby się pojeździć już dalej rowerem. A tu jednak cały czas śnieg. Tylko są odśnieżone, nawet tu ścieżka rowerowa, jak się jedzie. Łuk Blankensee. To no śnieg. Śnieg i trudno się jedzie. Można tutaj ewentualnie spróbować wjechać na taką leśną drogę. I powiem szczerze, że ta leśna droga jest lepiej wygląda i podejrzewam, że można by było się przedostać szybciej na wioskę niemiecką niż tutaj ścieżką rowerową, która jest no na razie w nieciekawym stanie. Ale ulicą owszem, już troszeczkę w zachodniopomorskim odtajało, można śmigać rowerem. Wyjechałem na rower, bo już mam dosyć siedzenia w domu. <laughs> I trzeba ją pogonić, tą zimę. A przynajmniej te opady śniegu. Możliwe, że w najbliższym czasie już, tak jak prognozy pokazują, ma być na plusie, ma być nawet do plus 9 stopni. Zobaczymy. Ojejku, jejku! <laughs> Już Blankensee, znaczy za chwileczkę Blankensee. Jestem po stronie niemieckiej. Ojej, jak niedawno nie było. Uff. I ciekawe, co to będzie. Czy ta zima już naprawdę odpuszcza? Nie wiemy. Znaczy wiemy, ale co? 2 tygodnie do przodu? Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że tak. Bo ja już wytrzymać nie mogę. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Oj, miejmy taką cichą nadzieję, że te roztopy teraźniejsze, teraz mamy obecnie tak 1,5 stopnia do 2, tak? To miejmy nadzieję, że to już tak zostanie i będzie szło do góry. Czyli plus 9, 10, 12, wow, 14, 15. Uwaga, bo tu ja jedną ręką kierownicę trzymam, a tu przecież jeszcze jest śnieg. Już ścieżka rowerowa dostępna, bo było ciężko i trzeba było ulicą jechać. Wow. No to w trasę to nie powiem, bo zaraz wracam. Zaraz będzie się ciemno robić. Ale już ponad godzina jest dłuższy dzień. Zwolnię teraz. Ponad godzinę jest dłuższy dzień, także <laughs> o, wiosna puka do drzwi, to może nie, ale już niedaleko.
Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, long time. Time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still?
Widać droga Blankensee-Mewegen. Da się, ale trzeba ostrożnie. <laughs> No cóż, niestety, na początku ok, ok, a teraz coraz większe placki takie ośnieżone, zaśnieżone, zlodowaciałe. Ale podejrzewam, że piątek, jak w piątek tutaj jest zapowiadane, że słońce ma mocniej przyświecić, to jeżeli w sobotę nie zacznie coś padać, to w sobotę już będzie ok, już będzie można polecieć tą drogą. Czyli z Blankensee do Mewegen tą trasą będzie można już jechać. A dalej tam chyba coraz lepiej będzie.
Ghostbusters! If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call? Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! That's right. I ain't afraid of no ghost. I ain't afraid of no ghost. If you're seeing things running through your head, who can you call? Ghostbusters! An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? Ghostbusters! Let's go! I ain't afraid of no ghost. I ain't afraid of no ghost. If you're all alone, pick up the phone and call. Ghostbusters! Break it down. I ain't afraid of no ghost. Oh, but I don't like spiders. I ain't afraid of no ghost. Yeah, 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 yeah. Who you gonna call? Ghostbusters! Oh, if you had a dose of a freaky ghost, baby, you better call.